Siemaneczka, Aras Life in Poland, także witam na moim najnowszym vlogu. I znowu się spotykamy w Warszawie i znowu zaczynamy od pokoju hotelowego. Ja to chyba zacznę robić recenzję tych pokoi. Eee, tym razem powiem wam, miałem w, e, wynająć tamten e, hotel, co ostatnio wam mówiłem, ale powiem wam, że jest e, sezon wakacyjny i ceny hoteli tak poszybowały w górę w Warszawie, że jest dosłownie razy dwa. A przeliczając, e, jakby to powiedzieć, e, czas, który w nim spędzę e, de facto fizycznie, czyli śpiąc po prostu, e, będzie to jakieś pięć godzin, maksymalnie sześć, no bo licząc teraz mój przyjazd, e, ogarnięcie się chwilę i później po prostu wyjazd, nie? Też ogarnięcie się chwilę, no to liczmy e, sześć godzin, no cena tamtego hotelu e, osiemset złotych. E, no jak dla mnie, no nie, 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 nie będę tutaj szalał, nie wiadomo, wiecie o co chodzi, wpadłem tutaj e, się dobrze zabawić dzisiaj, także w sumie nie patrzę na, jakby to powiedzieć, komfort e, siedzenia, spania i ten, choć pokój, mimo tego, że jednoosobowy, jest rozkładana y, mała kanapa, w razie jakby ktoś przyszedł chyba w gości. <laughs> Dobra, także mamy, cena tego hoteliku wyszła mnie czterysta złotych, troszkę dalej od centrum, e, dosłownie pięć sześć kilometrów od e, centrum, czyli gdzieś tam od Pałacu Kultury, od e, P K P Warszawa Centrum. E, także jakieś około sześciu kilometrów jest e, blisko, jakby to powiedzieć, lotniska, bliżej lotniska, nie? Okręcie. Dobra, także my się za chwilę przerzucamy na e, Grochów. Tak, dobrze chyba wypowiadam. E, i, bo muszę się spotkać z ziomeczkiem i stamtąd udamy się w dalszą podróż. A jaką to zobaczycie. No, muszę wam zdradzić delikatnie szczegóły, e, że dzisiaj chyba e, mogłem wziąć ze sobą pampersy, ponieważ ma być tak grubo. E, także dzisiaj będę, jakby to powiedzieć, może ktoś gdzieś tam wy, wygoogluje przystanek księżycowy, tak zwany ghost room, ale tak zwany na hardkorze. E, <laughs> także jeśli ktoś chce, to sobie ich wygoogluje. Także Warszawa dzisiaj mnie przywita e, lub mnie będzie próbowała dojechać psychicznie e, różnymi zagadkami. Wiecie, o co chodzi w ghost roomach, ale tutaj jest bardziej taki hardkorowy, także są aktorzy, I T P, I T D. E, raczej nie będę mógł nagrywać w środku. E, zresztą e, inni uczestnicy też pewnie by sobie nie życzyli. E, chociaż gdzieś tam e, prywatnie na pewno gdzieś tam może będziemy mieli dla siebie, e, żeby się później pośmiać sami z siebie, jakieś tam zrywki może dostaniemy. Dobra. E, także my sobie tutaj celebrujemy teraz e, hotelowy pokój. Jak widzicie, on tak wygląda. E, łazieneczka, mój świat. Ta troszkę inaczej wygląda niż tamta. Mniej więcej wszystkie łazienki to samo. Czyli malutkie i byle funkcjonalna była, nie? To co jest potrzebne, to żeby się w niej znajdowało. Dobra, żeby nie zabierać e, z wielkości tak malutkiego i tak pomieszczenia, e, po co robić nie wiadomo jak dużą łazienkę. Dobra, także lecimy z tym vlogiem, ja się tutaj szykuję, muszę się doładować telefon i przerzucamy się. Ale gdzie? Za chwilę zobaczycie w dalszej części. Także lecimy, zaczynamy znów Warszawa. Siemaneczko, aktualizacja, także jesteśmy u Radzia R S G, także witamy, witamy serdecznie, także witamy założyciela e, grupy.
Siemaneczko, siemaneczko. Legendarnej podziemnej grupy R S G Banda.
Tak, także witamy, promujemy tutaj koszuleczki nowe wjechały, jak widzieliście ostatnio u mnie na kanale.
<laughs> I, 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 i oczywiście promujemy też trzeźwość, mamy jeszcze kilka koszuleczek, narkotyki to szmaty. Zapraszamy do zakupu, a już na dniach wjeżdża nowy sort koszulek R S G Banda, czarne i białe. <laughs>
Także u mnie pod odcinkiem będziecie mieli w opisie link e, do, do koszuleczek, a my tymczasem udajemy się, bo zostaliśmy zaproszeni na niespodziankę.
A ty się zaraz e, wyjaśnimy jedno, że pewien inf, influ Gimper gdzieś nas zap-, zaprosił, żeby odegrać się na nas za pewną sytuację i,
Tak, także się udamy dzisiaj na spotkanie.
i powiemy wam tak, no nie wiemy czego się spodziewać, jedyne co wiemy to, że mamy gdzieś poczekać tak jak stoimy w jakimś lesie na przystanku autobusowym.
Tak.
Tyle wiemy, nie? A co będzie dalej, to nie wiem, no ale mam nadzieję, że Gimper ma na, na tyle rozsądku, że wie kogo, kogo gdzie bierze.
Chce nas załatwić, chce nas załatwić.
<laughs>
<laughs> Chce nas załatwić. Dobra, także my się udajemy na miejsce, e, bo czas nas goni, także spotkamy się na miejscu, także do zobaczenia za chwilę.
Dokładnie.
Teraz mi te prawa autorskie zaraz zabiorą.
Siemano, siemano!
Dobra, siemaneczko, jesteśmy, jest i Grzegorz u mnie na kanale. E, ostatnio widzieliście, ostatnio widzieliście.
Czekaj, bo ja tu nic nie widzę, mordo! Ja tu nic nie...
A nie trzeba nic powiedzieć, <laughs> bo to jest ósemka, to jest ósemka.
<laughs>
Bo przyzwyczajony jesteś do dziewiątki, dziewiątka ma z przodu, wiesz, ale ogólnie jest szerokokątna.
Dobra, no. Ja. Ja... Widzimy. Widzimy, patrzymy.
Jest i Radio i przyjechał Arkadiusz. Dobra, Arkadiusz się rozpakowuje.
A bo ty robiłeś już tego vloga jednego, tam mnie nie było, kurna.
Co?
Nad morzem byłem.
Nie było. No byłeś nad morzem, a Radziu stał w korku.
Tak.
A ja Tak.
Jak do, jak do Miśka. Do Miśka, no.
Ja robotą, wiesz, stary.
Dobra, także książeczka doszła od Grzesia. Także spotkaliśmy się, no i czekamy na e, organizatora naszego spotkania.
Gimpera. Na, na organizatora całego przedsięwzięcia.
Gimpera. To za ten remont, to za ten remont.
Yy, ogólnie tak, yy, będą, będą wyścigi rydwanów, skoki bez spa, spadochronu i nurkowanie bez wody.
Za ten remont. To za ten remont. Co? Jest i Arkadiusz.
<laughs> Jest
Jest i kucharz.
Jest i kucharz.
siemanko, mordeczko.
Jest i gotowanie.
Arkadiusza już poznaliście wcześniej na spotkaniu u, u Miśka.
Siema. Siemanko.
Także witamy, witamy.
Siemano.
Siemano, nagrywa na vloga.
O. <laughs> Nagrywam na vloga. <laughs> Gadane mam, więc nagrywam.
Dobra, także lecimy sobie, także my sobie pogadamy chwilę i za chwilę aktualizacja. Aktualizacja, jest winowajca, jest Tomasz.
No witam serdecznie.
Także witamy.
Dzień dobry. To będą emocje. Słuchajcie, przystanek Księżycowa. Czekamy na autobus siedemset sześćdziesiąt pięć. Wedle rozkładu no za jakieś dziesięć minut powinien być.
A co będzie?
Czy przy autobus ma przyjechać na
I lecimy.
Na Księżycową.
przystanek Księżycowa?
Także na zaproszenie Tomasza jesteśmy.
No ja to, ja to już grałem, to zajebiste. Słuchaj, taki kolorowy autobusik przyjeżdża, tam dyskoteka, w ogóle światła odpalają, wszystko.
Pierdolniemy te.
No i ten. Trochę was tam postraszyłem, ale to nic
Także zapraszamy serdecznie.
Siemanko, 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 mordeczko
groźnego. Nic groźnego.
Dobra, także lecimy.
kochane.
No.
Właśnie.
I ten wja wjazd, że podjeżdżają i nas zabierają teraz.
No powinny, powinien być już, nie z dziesięć minut temu ten autobus. No nie wiem, no dziwne to jest.
O.
Dziwne to jest.
O.
To nie ten chyba.
Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Co tutaj robicie?
Siedzimy.
A gdzie wasze przepustki?
Co wy jeszcze, kurwa, zioło jaracie mi tutaj? Zjebało was doszczętnie?
Oczywiście. Czy mogę pomóc?
Co? Co ci mogę pomóc?
Jakie dobre. Oczywiście.
Co robisz na
Dobra, to...
Funkcjonariuszu.
terenie Agencji Bezpieczeństwa? Wstań, kurwa!
Nie mogę wstać.
Mam ci pomóc?
Bolą mnie nogi.
Wypierdolę cię przez ten przystanek.
Mam nogi złamane.
Rucham twoje nogi, wstawaj.
Wstanę.
Co robicie na terenie? Też wstawaj. Kurwa, mam cię wyjebać przez ten przystanek?
No boli mnie noga. No boli mnie noga. No mówię, że mnie noga boli.
Dopiero cię będzie bolała, wstawaj. Co robicie na terenie Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego? Ty uchachany. No.
Niemożliwe.
No. Jeszcze raz usiądziesz.
Byliśmy na grzybach.
Na grzybach, tak?
No.
O, fajnie, to opowiesz mi o tym. Chodź, zapraszam cię do środka. Wszystkie rzeczy tu zostawiasz.
Zostawiacie rzeczy. Telefony, zegarki, wszystko.
Dawaj, młody, szybciej, kurwa. Czasu nie ma.
Ej, ten autobus miał przyjechać, to jest
Skakujesz tam.
Ja młody.
dziwne.
Skakujesz tam.
Dziękuję, że ja młody.
Wstawaj, już.
No jaki komplement na wejście, młody.
Dawaj, dawaj, kolega.
Fajki też zostają.
Wszystko tutaj.
No dawaj, dawaj.
Aktualizacja, aktualizacja, e, jesteśmy po, także atrakcje są.
Ja myślę, że wy mieliście tak wyjebane jajca, że większość ludzi jak tu przychodzi, to jest kurwa przerażona w ogóle, nie? I ci aktorzy są tacy, to jedziemy w nich, nie?
Tak, jak się podobało?
A wy tak siedliście,
Petarda. Petarda.
Było zajebiście, powiem wam szczerze.
że oni się bali was jebnąć moim zdaniem aż. Potem mam wrażenie, już się Karolina lepiej ten poczuła i już tam do celi jak wchodziła, to już było
Kurwa, kolana musiałem myć, jakie
Ale mi się
mocniej.
czarne, to coś uwagę.
świat chciał, kim jesteś? Pan nikt.
<laughs> To zajebiste. Także każdy miał historyjkę jakąś.
Co ty tam robiłeś? Nic. Stałem na przystanku.
<laughs> Grzyby zbierałem. Nie, ty nie zbierałeś grzybów.
Nie, ja tylko stałem.
Najpierw Radziu zbierał grzyby.
Ja chciałem sobie jechać autobusem.
Radziu zbierał grzyby i mówi podgrzybki na zupę.
Ty, Radziu, weź mi tą...
A Arek, Arek potem przyszedł i mówi, no grzyby też zbierałem, kurki.
Le, le...
A Łukasz mówi, to kurki? Twój kolega mówił co innego.
Ty, weź...
<laughs>
Przecież weź mi na kurde, ci osiem złotych, ja ci
Dziubeka, dobra.
Zajebiste.
oddam
Skorzystanie
A to jest tu ten, napoje są, to może kupić ja.
cztery.
Normalnie byłem, pewnie.
Można wziąć chyba, tak. Albo nie,
Dobra, i tak widzicie, także za chwilę udajemy się na jakąś szybką szamkę.
w ogóle, a dwa kolegi
Także my jesteśmy po e, atrakcjach, emocjach, czekamy na drugi zespół w postaci e, pięknych towarzyszek, tutaj e, dżentelmenów. Także e, dziewczynki e, i, i dziewczyny sobie leciały osobno, także my chłopacy lecimy osobno jedną grupą, także dwa takie przeciwległe tutaj e, budynki, także była jedna scena e, jako więzienie, druga scena zrobiona jako e, zakład psychiatryczny. Tutaj, tutaj druga scena, także my sobie y, jakieś napoje i za chwilę się udamy jakąś szamkę, także tam jeszcze sobie odpalimy, zrobimy aktualizację dla was, moi kochani. Aktualizacja Aras Life in Poland się śmieje do Grzecha teraz. Lecimy sobie <laughs> przez Warszawę zacną jego kijanką. Grzesiu, witamy, witamy na kanale. E, zjedliśmy sobie na szybkiego jednak e, nasza wycieczka, e, jakby to powiedzieć, na jedzenie z Tomaszem skończyła się e, rozejściem na Ghostroomie, ponieważ zrobiła się dość późna godzina wieczorna. Ja z Tomaszem się będę widział rano, także będziecie mieli przewinięte co i jak. A my sobie na szybkiego z Grzesiem wszamaliśmy sobie burgerka na Orlenie. Teraz sobie pomykamy przez Warszawkę, jakby ktoś kojarzył. O kurna, jadą już po nas. Grzesiu, jakbyś mógł y, ocenić y, jazdę nową kijanką?
Mega super, wygodnie, komfortowo i polecam kijankę.
Polecasz? Sport.
Sportage.
Sportage.
Polecam samochód. E, ogrzewanie, chłodzenie.
Sport. Co tu masz? Wszystko masz.
Ogrzewanie, chłodzenie, kierownica w lecie. E, nie ma chłodu, ale jest w zimie ciepełko.
Dobra, tak jak już tak zachwala pięknie samochód swój, elegancki, to ja bym chciał jeszcze polecić serdecznie książkę Nie jesteś skazany Grzegorza, także zachęcam, Grzegorz Czerwicki.
Do szukania na Google, do wygooglowania, tak? I na R D C K.
Na R T C K. R T C K.
Jeszcze gdzieś możemy znaleźć.
Na R T C K wystarczy.
Tylko, tylko.
Tylko.
Lub na kanał sobie wejść też można.
Tak.
Ostatnio reklamowałem i polecałem. Także jeszcze raz. Także linki do Radzia, do Grzesia będziecie mieli pod tym filmem. No do Gimpera to już wam nie będę dawał linku, bo już chyba jest na tyle znany, że taki, ma taki mały Arek <laughs> nie musi już reklamować.
<laughs> Trzeba.
Dobra, lecimy. Siemaneczko, aktualizacja, także mówię, znaleźliśmy się tutaj u Tomasza działowego zwanego Gimperem.
To jest.
Oczywiście przyjechałem sobie z, z obejrzeć jakże tą sławetną i przepiękną garderobę tutaj u Tomka.
Jak ocena? Jak ocena, mistrzu?
Tomek, ee, powiem ci, zacna ta garderoba, już mi się podobała na Insta, jak żeś wrzucał eee, szorciki krótkie, także dlatego mówię, no muszę ją zobaczyć, muszę ją zobaczyć na własne oczy, także widzicie, także śliczna, o tutaj dwa sejfy.
Fachowym okiem. Tak. Tu jakby ktoś się chciał włamywać, to żeby nie utrudniać zadania, wszystko na wierzchu. Tylko tutaj prośba, nie, nie tłuczcie szybki, z drugiej strony nie tłuczcie szybki, bo szkoda, trochę kosztowała, tu se wyciągacie i na przykład tu se jakieś majtki Calvin Klein można ten wsadzić i, i będą na widoku, więc tak, więc, więc to jest ten, tu se, tu se dalej dziubiemy, jeszcze jest kupa do zrobienia, ale małymi krokami do tego.
Będzie, będzie. Z tej. Z tej? Nie, z tamtej. O, elegancko. O, mo można na przykład. Lub skarpetki. Dobra.
Wczoraj, wczoraj batal, batalię o trójkąty mieliśmy i tu nie chodziło o rozmowę z moją dziewczyną, yy, tylko tutaj na wizualizacji yy, one były takie popodświetlane.
Małymi kroczkami. A, ledy, ledy są, no.
I, I teraz doklejamy właśnie takie frontowe, bo by były schowane.
A tu nie przyciemni ci z tej strony, czy jak?
Co?
To, to jest L E D? Nie, z tej.
To też jest L E D.
I czarny? Nie przyciemni ci?
Tylko że ono właśnie za słabo one świeciły, pa. Bo one, nie wiem, czy tu kamerka będzie widać, że one świeciły tak, nie? No i to, tu kurczę, u was to wygląda jeszcze w miarę, ale ogólnie to to miało wyglądać yy, inaczej troszeczkę.
Mm.
Ja otworzę z architekt rozmowę. Yy, Lenart. I to no miało tak wyglądać, nie?
No, tu lepiej widać, no.
Że te światła miały być dużo mocniejsze. No i to ogólnie to jesteś ty, a to jesteś a facet, o którego masz się nie martwić.
E, e,
<laughs> Więc no i była zebranie, zebranie kryzysowe.
Miało być tak?
Ja mówię, nie no mordy, dać.
No, nie, no spoko, to, to spoko.
Trzeba, co to jest, to jest kozak, nie? A tu jest za słabo, w ogóle tych świateł nie widać. No więc stwierdziliśmy, takie, takie paseczki sobie zrobimy.
Ale nie, no to, to dopracujesz to. Dopracujesz to. Ogólnie pomysł jest, kwestia tylko tego podświetlenia, nie?
Tak. Tak. Tak, no to to jest jeszcze work in progress, więc, więc dziubniemy.
Także tutaj sobie sypialnienkę robicie.
No i lustro na suficie najważniejsze.
Elegancko.
Jak robicie se sypialnię, róbcie lustro na suficie, żona podziękuje.
Z lustrem na suficie.
To zaufajcie.
Tak.
Naprawdę.
<laughs>
To jest, To jest ważne. No i takie o.
No, także tu przez garderobę przyjdziemy, oczywiście łazieneczka, moje królestwo, jak to mówią, ale tutaj widzę w dalekim polu.
Na razie składzik.
W dalekim polu, na razie to tylko widać projekto.
Tak.
Projekt to widać, o, odku-, odkurzacz zacny, też miałem takie dwa, spalił mi się.
No, tak.
Nie, one tak średnio wytrzymują przy cały czas użytkowaniu, jakieś pół, półtora roku, półtora, półtora, no.
Z pół roku, rok? Półtora, półtora. Tam to zapylone takie, wiesz, też.
Tak, także tutaj mamy sobie łazieneczkę, no co, no strefa e, prysznicowo do mycia, tutaj umywalkowa, no za dużo nie zobaczycie, sufit podwieszany, widzicie, kabelki wiszą.
Tak. Powolutku do przodu.
Tomkowi się nie spieszy, Tomkowi się nie spieszy, kto tam szczęśliwi czasy nie leci.
Powol... Nie no, spieszy się. Nie róbcie nigdy remontu, jeżeli macie możliwość na czas remontu gdzieś się wynieść, jak robią wam taki kompleksowy, to to zróbcie. Jak ja myślałem, że się wyniosę na minus jeden, to wystarczy. Nie wystarczy. Wszystko jest kurwa w pyle. Kamery w studiu mam wszystkie zapylone.
A studio u góry masz?
Studio u góry mam. Chodźcie do mnie.
Tam gdzie nagrywamy Zgrzyta i inne.
Tak.
Ja, lecimy.
No, tam na rozmowę.
Kurna, to tutaj mam być nagrywany? Panie kochany, panie kochany.
M T V Cribs. M T V Cribs robimy.
Kurna, Arkadiusz.
Tak.
O.
Tu jest tak.
Nie no, spoczko.
Tu jest tak, o, tu będziesz siedział.
Jest, jest kurna ten.
Tak.
<laughs> Znany z...
Jest piekarni.
O, o. Ty, no.
A tu będziesz siedział, tu będziesz śpiewał.
Tu będę siedział.
No.
No, jest ten.
Tu se, o, będziemy siadać, hop. I będzie, będzie.
Kurwa, nie mam stojaka, ale bym musiał ten.
Będziemy rozmawiać.
Tu sobie chwilę kawałek dalej.
O, tak.
Dobra.
Tu hop.
Panie działowy.
No. No to co tam?
Pa, panie działowy, odnośnie remontu, na który się umówiliśmy.
Co tam, Mareczku, nawywijałeś? No.
Całkiem na niedawny termin i na niedługi. No co, no pomalutku do przodu. Warszawa, jak widzę, a co, cały czas zostawiasz ten odpalony?
Komputer tak, nie chce mi się go ten.
Sprzęciwo?
No, no i taka zabawa, nie?
Nie no, ogólnie spoko, nie? Wiesz, bo inaczej jest, jak masz miejsce, które możesz zaaranżować, wiesz, jak ja siedzę w mieszkaniu siedemdziesiąt metrów, gdzie teraz sobie tam w tym najmniejszym pokoju robiłem sypialnię, też mam całą na czarno.
No tak, tu jest przestrzeń, wiesz.
No to de facto no bym musiał wtedy sypialnię poświęcić gdzieś tam jakiś narożnik, o, na przykład, nie?
No tak, żeby mieć. Ściankę najczęściej się robi, albo masz takie te, patrz, pokażę ci, to jest zajebiste. Masz takie od Elgato, że yy, masz taką tubę i se scenografię wyciągasz, jak potrzebujesz.
A, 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 no, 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 no.
I masz takie, wiesz, to jak masz na przykład green screen, tak.
I sobie na komputerze wtedy robisz ten.
I se możesz tam wrzucić co ten, co tam, co tam piękno.
Nie no, kur...
Yy, iść do żabki po bułki, jak nie ma, czy chcesz talerze?
Nie no, spoczko.
Wszystko jedno, możesz te chlebki przykupić, żebyśmy się już nie spieszyli.
Moi kochani, powiem wam, no zacny komputer.
Tak, bo ja uważam, że zrobione coś.
Dobra, to my już schodzimy na dół.
Powiem ci, w niejednym domu za miliony nie widziałem takich.
Że czego?
<laughs> Nie, takich ten, fajnie, nie?
Ty dokurwiony człowieku.
Mo- monitor zajebisty.
To tym się tak jaram. Ja od dzieciaka w gry rąbię, to to mokry sen jest.
Mo- monitor zajebisty.
Pa, pokażę ci Cyberpunka jak wygląda. To to jest hit, nie?
Jak masz na tym tym, jak tu siedzisz, to wiesz, tu masz jakbyś miał, a tu jeszcze taki ten.
Widzę, widzę. Nie no, petarda, no. No, no, no.
To to albo strategię jakąś. Ty, czekaj, jak se włączam. Co jest kurwa strategiczne?
Kurwa, na szczęście mamy czas na rozmowę i nie stygną nam burgery.
Tak. Co ty gadasz? Czekaj, trzydzieści dwa na dziewięć.
<laughs> Nie się śmieję, bo kiedyś oglądałem taki wywiad z celebrytą, to zamówili burgery i tak się rozgadali, że burgery im ostygły.
Strategie i gameplay. No.
<laughs>
A, no i zimne potem, tak.
Tak się rozgadali, że burgery im ostygły.
Wiadomo. Wiadomo. Tu masz kurwa, to tyle widać na tym.
Nie no.
To, to jebane. To jest top, top inwestycja.
Nie, ile cali ma ten monitor?
czterdzieści dziewięć, tylko je liczysz, je liczysz podłużne.
O ta, no, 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 ta, no wiem, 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 no.
On najważniejsze, no jest dwa razy szerszy niż ten.
Nie no, petarda, nie?
Niż normalny. No to to jest, to jest kozak.
Fajny, fajny.
To to jest, a aczkolwiek niektóre gry, powiem ci, jak strategiczne coś odpalasz.
Ty, a to? A plastik.
Scenografia, tak. Jak strategiczne odpalasz, to siedzisz i masz, wiesz, łbem kręcisz tylko cały czas.
Mm, mm.
To ja czasami se zwężam, bo to się nie da, bo te interfejsy zapierdalasz, liczby, wiesz, statystyki.
No, no. A jak nagrywasz, to go przesuwasz, czy gdzie masz ten, ten do nagrywania?
Ta. Ja go se robię tu.
Aha, i, i tyle ci starczy i, i z tego ci łapie?
I stąd kamerka. Dokładnie.
No to super.
I z tego łapię i jedziemy. Dobra, spitalamy na jedzenie. Nie, nie stygną burgery, ale jajecznica od kobiety, więc...
Dobra, lecimy. Nie, no tak się śmieję, tylko chciałem nawiązać, wiesz, do jednego tam wywiadu.
Ta. Ta.
E, dobra, także jesteśmy u Tomasza.
Tu se gasimy.
Także widzimy co i jak tym się je, jak tu się odbywa.
Tak jest.
Dobra, lecimy. A my się, jakby to powiedzieć, znaleźliśmy tutaj ze względu na jeden biznes. No ale to już niedługo, w kolejnym odcinku sierpniowym.
W kolejnym odcinku.
<laughs>
Tak. Ty to powinieneś za darmola robić zalokowanie produktu, że tu wypromuje kolega.
To by, słuchaj, na mój mały kanał?
No, nie, a
To, to ty w tym momencie jesteś gwiazdą. To byś musiał gwiazda wrzucić małego influencerka. To by, ta, to byś mnie wtedy podpromował.
do siebie, no tak. No to wtedy tak, no słuchaj.
A, a co ja mam cię tu promować? To ty, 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 tyle, że się pojawiłeś u mnie.
Nie, ja mu właśnie, właśnie. No tak, no tak.
No.
Dobra. O.
Dobra, także lecimy sobie na kawkę dokończyć. Także do usłyszenia. Siemaneczko, także przemierzając Warszawę przed powrotem do domu, znaleźliśmy się tutaj na proteście Konfederacji, w klubie Konfederacji, także mamy tutaj pod Pałacem Kultury zgromadzenie, także dzisiaj sobotnie, także mamy tutaj wzmożone służby i bezpieczeństwo. Także widzicie, można zwiedzać sobie Warszawkę, jeszcze trafić na jakieś tutaj zgromadzenia publiczne.
Odnośnie naszego rządu. Ja to tam polityczny nie jestem, także sobie lecimy dalej. Przepraszam, tutaj tu z dość długim transparentem idą. Także my sobie lecimy z tematami. Dobra, także przemieszczamy się. Idziemy sobie na jednego z trzech burgerów. Ostatnio z Matim tu jedliśmy, całkiem cena spoko do jakości. Także lecę sobie e, tak jakby obiadek zjeść. Chociaż się zastanawiam, czy iść tu, czy iść dalej e, w tamtym kierunku. Miałem wziąć Novotel, e, ale powiem wam, kochani, że ceny teraz poszybowały tak w górę. E, ogólnie w hotelu spędziłem jakieś sześć godzin, także wywalenie mnie osiemset złociszy na sześć godzinek, no sobie podarowałem, nie? Także gdzieś tam może w okresie powakacyjnym, jak tutaj będziemy u znajomych, także z chęcią sobie tutaj wezmę ten Novotel. E, a teraz byliśmy na, w hotelu przy lotnisku. Dobra, także idziemy sobie tam. Ostatnio byliśmy tam pod sceną Relaks. Także widzieliście dzisiaj e, ostre zwiedzanie. Byliśmy u Gimpera, także oglądaliśmy tam e, robótkę. Także niektóre rzeczy będziemy sobie tam działać w najbliższym czasie. Także wszystko będziecie mieli pewnie też relacjonowane. Być może na jego socialach też gdzieś tam się może pojawię. Mo- może. <laughs> Dobra, także zwała zwałą. Dobra, także lecimy się przejść, jak widzicie, grubo, grubo, grubo. Ludzi, służb dzisiaj dość sporo. Także policja nie śpi, pilnuje porządku. A my tymczasem się udajemy na obiadek. I tak to będziemy kończyć tą wizytę dzisiejszą w Warszawie. Być może jutro zrobimy dzień pracujący. Także niedziela jutro u Arasa może być pracująca. E, chciałbym dzisiaj wam to zgrać, e, żebyście byli mniej więcej na bieżąco, co się dzieje u mnie. Jak to wszystko ładnie wygląda i czym to się je. Dobra, no tak, no sympatycznie spędziliśmy czas e, od wczoraj z chłopakami. Oczywiście. E, no i co? Na zaproszenie Tomka Gimpera spotkaliśmy się na Ghostroomie. E, przystanek księżycowy, jak mogliście wcześniej e, zobaczyć sobie, wygooglo, wygooglujecie to sobie w Google. E, także ostra, hardkorowa jazda e, z aktorami.
Także to nie jest taki ghost room, taki normalny, gdzie się wchodzi i tylko rozwiązuje zagadki. Są aktorzy, którzy przeszkadzają, grają postacie e, z horrorów. Charakteryzacja jest, wiecie, te sprawy, e, paralizatory, <laughs> takie rzeczy, ja, gruba jazda bez trzymanki. E, chociaż z chłopakami się śmialiśmy, e, że mogłoby być jeszcze ostrzej dla nas. Gdzieś tam jakiś, być może Tomek nam e, ogarnie tematy, e, tematy odnośnie e, nagrań tym, tam ze środka, także gdzieś tam może mniej więcej wam wrzucę, jak Arkadiusz się tam dobrze bawił. Ale to poczekamy na pliki. Także Tomek też ma swoje e, prace, jak dobrze wiecie, jest dość zabieganą i pracowitą osobą, także e, trzeba ustawić się, jakby to powiedzieć delikatnie, w kolejce i czekać na swój czas i moment w tym jego zabieganym życiu. Wiadomo, każdy też ma swoje sprawy, ja też mam swoje sprawy i nie też zawsze mogę być wszędzie o każdej porze i wszystko robić, e, wiecie, tak od razu. Czasem też trzeba niektóre rzeczy, jak to mówią, <laughs> na niektóre rzeczy przyjdzie czas, muszą nabrać mocy urzędowej. <laughs> Dobra, my sobie teraz lecimy w podziemiu, także lecimy sobie na McDonaldo burgerka i sobie tam ogarniemy tematy. Dobra, także lecimy, nawet służby widać tutaj pilnują. Także jedziemy coś wszamać. Do usłyszenia.